Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
Choć lada chwila Rafał Sonik wyruszy na liczący 9000 km rajd Dakar, to do ostatniego dnia nie odpuszcza treningów na torze pod argentyńskim Zarate. Polski kładowiec, który w ukończonych Dakarach nigdy nie spadł poniżej piątego miejsca, a ostatni z nich wygrał, wie, że w tym roku czeka go wyjątkowo trudne zadanie.
Więcej etapów w Argentynie, większe szanse dla Argentyńczyków. Ten Dakar dla zawodnika spoza Ameryki Południowej będzie nie tylko wyzwaniem górskim czy fizycznym, ale też ogromnym wyzwaniem psychicznym, bo Argentyńczycy są tutaj po prostu u siebie w domu.
Faktycznie z 13 etapów rajdu aż 10 zostanie rozegranych w Argentynie. Najwięksi konkurenci to przede wszystkim genialni bracia Alejandro i Marcos Petronelli, z których każdy wygrał Dakar dwukrotnie, a obecnie wracają do zawodów po rocznej przerwie. Lecz z tyłu czeka cała masa młodych, nieprzewidywalnych zawodników, bo Argentyna to mekka kładowców i prawdziwa wylęgarnia talentów.
Tradycje ścigania się quadami w Argentynie i w Chile są bardzo długie. Na zawodach na piasku w Argentynie przyjeżdża na te zawody 700-800 kładowców. Ilość ścigających się tutaj jest ogromna, a ich zawziętość chyba nawet bym powiedział encyklopedyczna, bo walczą o każdy metr, o każdy ułamek sekundy.
W przygotowaniach Rafał Sonik stawia nie tylko na niezawodność człowieka, ale też maszyny.
To nie musi być quad najszybszy w stawce, ale nie może się przegrzewać w piaskach w Jambali czy Belen przy 50-stopniowych upałach. Nie zmieniamy quada diametralnie, tylko ulepszamy drobiazgi.
A te drobiazgi to obniżenie środka ciężkości maszyny poprzez przesunięcie niżej zbiorników paliwa i wody, podwójne mocowanie błotników, bo błota ma być w tym roku wyjątkowo dużo, czy obniżenie pozycji wskaźników, co ułatwia ich odczytywanie podczas jazdy. 49-letni zawodnik już po raz ósmy wystąpi w Dakarze. Czy nie myślał o przesiadce do auta, jak wielu dakarowców w średnim wieku?
Faktycznie myślałem o tym, żeby quada zmienić na kolejny pojazd, tylko że ja wciąż uwielbiam wiatr we włosach, walkę wręcz, czyli kiedy wszystko, co się dzieje na trasie, bezpośrednio wpływa na mnie. Jak pada deszcz, to ja go czuję za kołnierzem, jak pada grad, jak rok temu w Dakarze, to mam go w butach, w spodniach, w kurtce, wszędzie. Ja lubię walczyć ze swoimi słabościami, to mnie bardzo inspiruje, to mnie motywuje.
Czy wyznacza sobie wiek przejścia na kładową emeryturę?
Nie wyznaczam sobie żadnych limitów, a to z tego powodu, że trening codzienny i starty są na tyle inspirujące do utrzymania się w dobrej formie, że Zakończenie kariery sportowej przede wszystkim oznaczałoby dla mnie brak motywacji i takiego codziennego wyzwania do tego, żeby ćwiczyć, żeby być fizycznie w znakomitej formie. Myślę, że trochę patrzę tak na to jak na emeryturę i akurat i w pracy, i w sporcie chciałbym, żeby ten wiek emerytalny był jak najpóźniejszy, jak najdłuższy.
Póki co emerytury nic nie zapowiada, bo polski mistrz znowu zawalczy o najwyższe cele. Z argentyńskiego Zarate Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.